Witam Państwa w dzisiejszym magazynie Sportowy Tydzień. Dwunastą kolejkę spotkań rozegrały zespoły występujące w piłkarskiej czwartej lidze. Bałtyk Koszalin stroje niebiesko-granatowe zmierzył się przed własną publicznością z Hutnikiem Szczecin. Zapowiadała się ciekawa konfrontacja tych ekip. Bałtyk do tej pory nie przegrał żadnego spotkania na własnym boisku, jednak nie miał zbyt dużej przewagi nad swoim rywalem. Hutnik przed tym sezonem wymieniany był w gronie kandydatów do awansu, jednak nieco zawodzi, podobnie zresztą jak drużyna koszalińska. Od początku mecz toczył się pod dyktando gospodarzy. Już pierwsza akcja Marcina Chyły, doskonałe podanie do kolegi z drużyny, jednak ten minął się z piłką i nie było prowadzenia z tej akcji. W kolejnej dobrej okazji gospodarzy Damian Kupisz dwukrotnie próbował pokonać bramkarza gości, jednak za każdym razem lepszy okazywał się golkiper Hutnika. Goście sporadycznie atakowali rywali, tym razem jednak lepszy bramkarz gospodarzy Maciej Dulewicz. Marcin Chyła szukał swoich okazji strzeleckich, jednak tym razem przegrywa rywalizację z golkiperem Hutnika. osiemnasta minuta spotkania, rzut rożny i Ochnio daje prowadzenie Hutnikowi jeden do zera. Na odpowiedź gospodarzy trzeba było czekać siedem minut. Do remisu doprowadził Marcin Chyła. Do końca pierwszej części wynik nie uległ już zmianie. Długo kibice czekali na kolejne dobre okazje z obu stron. W pięćdziesiątej siódmej minucie na strzał zdecydował się Grzegorz Gunia, napastnik Hutnika Szczecin. Błąd bramkarza gospodarzy i Hutnik prowadził dwa do jednego. Minutę później próbował odpowiedzieć Marcin Chyła, jednak tym razem nieskutecznie. Świetną formą i techniką popisał się Damian Kupisz. Indywidualny rajd tego zawodnika zakończył się golem dla Bałtyku. W tym momencie było już dwa do dwóch. Pięć minut później Marcin Chyła i zespół koszański obejmuje prowadzenie trzy do dwóch. Gospodarze nie zwalniali tempa. Kolejna dobra okazja. Damian Kupisz wchodzi w pole karne, strzela lub podaje, jednak i to, i to nie przynosi efektu bramkowego. Marcin Chyła w sytuacji sam na sam z golkiperem Hutnika, jednak tym razem lepszy bramkarz gości.
Ostatnia ciekawa akcja w wykonaniu gospodarzy i bramka po asyście Marcina Chyły do Łukasza Duszkiewicza. Ostatecznie to trafienie ustala wynik spotkania na cztery do dwóch dla Bałtyku Koszalin. Ta troszeczkę defensywa zdekompletowana, ale jednak udało się utrzymać rezultat i korzystny w końcówce tego spotkania. Jak wam się grało właśnie w tej formacji?
No, graliśmy chyba po raz drugi w takiej formacji, bo wcześniej graliśmy w meczu pucharowym z, z Mechanikiem Bobolice. Wiadomo, nie gramy na co dzień w takim ustawieniu i trochę szwankuje nasze, nasza komunikacja. Ale myślę, że w gruncie rzeczy dwie bramki stracone, ale cztery strzelone w każdym razie i ważne są dla nas trzy punkty, bo jednak chcemy się piąć w górę w tabeli.
Po ostatnim występie takie odbudowanie chyba troszeczkę potrzebowaliście czasu w tym meczu, żeby się właśnie odbudować po tamtej porażce.
Moim zdaniem tamten mecz, o tamtym meczu musimy po prostu zapomnieć. To był zbieg okoliczności niesprzyjających nam. Dzisiaj trochę nam pomagało szczęście, sprzyjało. Wiadomo, ciężka murawa, ale staraliśmy się grać jak najlepiej i konsekwentnie, agresywnie do końca i to nam się opłaciło. Mamy trzy punkty.
Dwukrotnie goniliście wynik, udało wam się wyciągnąć ten rezultat i tak naprawdę chyba ze skutecznością już nie ma żadnych problemów w waszym zespole.
Znaczy no, w sytuacji zrobiliśmy sobie na pewno więcej niż strzeliliśmy bramek. Mogliśmy dobić rywala jeszcze bardziej, aczkolwiek cieszę, że mimo że przegrywaliśmy dwa razy, podjęliśmy walkę, musieliśmy po blamażu sprzed tygodnia pokazać tutaj kibicom, że walczymy do końca, że w każdym meczu będziemy grać na sto pięćdziesiąt procent, że nigdy się nie poddamy, będziemy walczyć do ostatniego meczu o awans do trzeciej ligi.
Fajnie to wygląda, kiedy gracie z, z zespołem, który sąsiaduje właściwie z wami w tabeli. Niedużą miał stratę do was przed tym meczem i tak naprawdę od momentu, kiedy zdobyliście bramkę na dwa dwa, tak ruszyliście, że rywal nie był w stanie was dogonić.
Właśnie chyba to nas mobilizowało, że wiemy, że rywal deptał nam po piętach, dwa punkty miał straty do nas. Strzeliliśmy bramkę na dwa dwa, później jeszcze dołożyliśmy jedną, to nam dodało skrzydeł, dorzuciliśmy czwartą. Mamy najważniejsze, że mamy trzy punkty, cieszymy się z tego. Czekamy na kolejny mecz. Mam nadzieję, że pozostałe trzy mecze będą również zwycięskie i zdobędziemy komplet punktów, co nam pozwoli z optymizmem patrzeć na rundę wiosenną i przygotowania do rundy wiosennej.
Na to spotkanie nie trzeba było specjalnie mobilizować zawodników. Chcieli na pewno pokazać się tu kibicom po, po ostatnim niepowodzeniu, aczkolwiek troszeczkę potrzebowali czasu do tego, żeby udowodnić wyższość w tym starciu.
No ja myślę, że każdy mecz w tej lidze jest ciężkim spotkaniem, a zespół Hutnika należy do czołowych zespołów, do zespołów, które miały się ubiegać o awans. Byliśmy tutaj zmuszeni zagrać składem mocno, nazwijmy, młodzieżowym, co nie znaczy oczywiście, że ci chłopcy nie mają papierów na grę i udowodnili to dzisiaj na boisku.
No i dzisiaj właśnie to pokazało, że Bałtyk ma szeroki skład, szeroką kadrę i tak naprawdę bez względu na to, czy ktoś wypadnie ze składu, to Bałtyk nadal gra dobrze.
To znaczy to pokazało dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że w kolejnych spotkaniach będzie się to potwierdzać. Jednak liczę na, na większy komfort możliwości zestawiania zespołu.
Oto komplet wyników dwunastej kolejki spotkań w piłkarskiej czwartej lidze. Bałtyk Koszalin, mimo tego, że dwukrotnie przegrywał w starciu z Hutnikiem, to jednak wygrał cały mecz cztery do dwóch. Leśnik Rosa Manowo nadal potwierdza swoją dobrą dyspozycję w rozgrywkach jesiennych czwartej ligi. Wygrał na wyjeździe cztery do zera z Odrą Chojna. Gryf Kamień Pomorski, lider zmagań, zaledwie zremisował na wyjeździe z Kluczewią Stargard zero do zera. Ina Goleniów, wicelider rozgrywek, pokonała na wyjeździe Lecha Czaplinek dwa do zera. Drawa Drawsko-Pomorskie również błysnęła formą, wygrywając na wyjeździe z Daszborem Szczecinek dwa do jednego. Nie zwalnia tempa Astra Ustronie Morskie. Tym razem na wyjeździe pokonała Sarmatę Dobra dwa do jednego. Wineta Wolin wygrała z Wybrzeżem Rewalskim Rewal trzy do jednego i Wiktoria Przecław pokonała trzy do jednego Piasta Chociwel. Aktualna sytuacja w tabeli: na czele Gryf Kamień Pomorski z dorobkiem dwudziestu pięciu punktów, dwadzieścia cztery ma Ina Goleniów, dwadzieścia trzy Bałtyk Koszalin, dwadzieścia dwa mają Drawa Drawsko-Pomorskie i Astra Ustronie Morskie. Wielki ścisk w czołówce ligowej klasyfikacji. Również do czołówki puka Leśnik Rosa Manowo dwadzieścia punktów i dwadzieścia punktów ma Wineta Wolin, po osiemnaście Hutnik Szczecin i Sarmata Dobra. Na dziesiątym miejscu Lech Czaplinek z dorobkiem piętnastu punktów. Program trzynastej kolejki: Bałtyk Koszalin zmierzy się na wyjeździe z Piastem Chociwel. W pozostałych meczach Leśnik Rosa Manowo zmierzy się z Kluczewią Stargard, Gryf Kamień Pomorski walczyć będzie z Winetą Wolin Ina Goleniów podejmuje Odrę Chojna, Astra Ustronie Morskie zmierzy się z Daszborem Szczecinek, Hutnik Szczecin podejmuje Sarmatę Dobra, Drawa Drawsko-Pomorskie zmierzy się z Lechem Czaplinek, a także Wybrzeże Rewalskie Rewal podejmuje Wiktorię Przecław.